Szanowni Państwo, pierwszego października Telewizja Polonia rozpocznie nadawanie swojego programu wyłącznie w systemie cyfrowym. Oto nowe parametry techniczne odbioru satelitarnego Telewizji Polonia. Satelita Astra dziewiętnaście i dwie dziesiąte stopnia wschód. Częstotliwość odbiorcza dziesięć tysięcy osiemset sześćdziesiąt jeden przecinek siedemdziesiąt pięć megaherca. Widzowie w Europie odbierający telewizję Polonia poprzez analogowe odbiorniki satelitarne proszeni są o kontakt z miejscowym konserwatorem sprzętu w celu sprawdzenia, czy ich sprzęt odbiorczy wymaga następujących przeróbek: zainstalowania cyfrowego odbiornika satelitarnego, wymiany konwertera. Dla widzów odbierających nas z platformy cyfrowej poprzez sieć kablową lub z nadajników naziemnych zostaje zachowany dotychczasowy sposób odbioru. Wszelkie informacje dostępne są na stronie w w w kropka t v p kropka p l ukośnik Polonia oraz pod numerem telefonu plus czterdzieści osiem dwadzieścia dwa pięćset czterdzieści siedem osiemdziesiąt osiemdziesiąt.